Witajcie. Witam w Little Pet Shop, Stacja Szczecin. Mam na imię Linema i to jest następny odcinek na waszej ulubionej transmisji wydarzeń z Little Pet Shop Landu. Jeśli chcecie się dowiedzieć, co się dzisiaj wydarzyło, to chodźcie za mną. Najpierw może pogoda. Cześć, Timothy. Mógłbyś mi nam dzisiaj powiedzieć pogodę? O tak, oczywiście. Dzisiaj będzie poprzedni śnieg będzie dalej leżeć na trawach przed domami pet shopów, ale oczywiście będzie świecić słoneczko. Około 15 zacznie lekko padać śnieg, ale nie zniechęcajcie się, żeby pójść na spacer i ulepić bałwana, porzucać się śnieżkami i pozjeżdżać na sankach z ośnieżonych górek w blasku słoneczka, które dzisiaj będzie świeciło. Tak, dziękujemy Ci, Moti. Ta pogoda bardzo nam się przyda, nie każdy wie, jaka dzisiaj będzie. Dobrze, idźmy dalej. Cześć, Stepka. Witaj, Linema. A czym się zajmujesz? Mówię wszystkim informacje, tak jak to mówiła Kitty, jednak zwolniła się z tej pozycji. Mówiła, że ma wiele innych rzeczy do roboty. Jest zajęta innymi sprawami finansowymi w swojej rodzinie, więc nie może zajmować się takimi rzeczami i sprawami. No dobrze, mogłabyś nam powiedzieć jakieś informacje ze świata? Oczywiście. Już niedługo pojawi się nowy serial, pierwsza część nowego filmu pod tytułem Świnek, Zwariowana świnka. Niedługo powinna pojawić się w kinach YouTube. Druga informacja to to, że niedługo odbędą się olimpiady Little Pet Shop, na których Pet Shopy będą wykonywać różne lekkoatletyczne zadania i różne sportowe wyzwania. Dobrze, dziękujemy za tę informację. To już wszystko? Tak, to na razie jest wszystko. Dziękujemy za informację, Stepko. Te informacje bardzo nam się przydadzą. Teraz przeprowadzę wywiad z Pawiem Fluo na temat chorób, które są w Little Pet Shop Landzie. Pojawiły się straszne choroby.
Witaj, Fluo. Witaj. Chciałabym z tobą dzisiaj porozmawiać o ważnym temacie, czyli o chorobach, jakie teraz panują w Lidzes Pet Shoplandzie. Co myślisz o grypie? Czy spotkała cię w tym miesiącu jakaś straszna choroba? Jak na razie wszystko jest ze mną w porządku. Mam lekki katar i pobolewania dzioba, ale to chyba przez ten konkurs Tłusty Czwartek. Był wtedy konkurs, kto zje najwięcej pączków. A, bardzo zmęczyłem wtedy dziób, zjadłem 15. Tak, ale co myślisz o chorobach? Myślę, że te choroby to nas niedługo zamęczą. Wciąż panują tutaj niektóre rodzaje chorób, takie jak ciężki kaszel, <coughs> pobolewania brzucha i grypa żołądkowa. Oraz ciężki katar, który trudno wydobyć z nosa, nawet dmuchając w chusteczkę 2 godziny. Nie mogłem ostatnio kataru wydmuchać. Mój katar. No dobrze, a czy myślisz, że te choroby długo będą teraz? Więc myślę, że te choroby mogą się długo przetrzymać w Lidzes Pet Shoplandzie. Ale na szczęście pojawił się teraz nowy szpital dla pet shopów, więc na pewno będzie miejsce dla chorych zwierzaków. A jeśli nie, to uda się je sposobami domowymi wykurować. No dobrze, teraz ostatnie pytanie z naszego wywiadu chorobowego. Czy spotkało Cię kiedyś coś takiego, że w autobusie, jakbyś jechał czymś samochodem, czy były jakieś chore pet shopy w tym? A więc ostatnio jechałam autokarem na koncert Little Punches. Było tam wiele kichających i smarkających pet shopów. Niektóre nawet mówiły, że brzuch ich boli i że chcą już wysiadać. Ale tak się bali, że nie zdążą na koncert, że dalej jechali. Więc myślę, że te choroby to ciągle tak trzymają pet shopy tak jakby pod kloszem. No dobrze, dziękujemy za ten chorobowy wywiad. A teraz przenieśmy się może na nowy kurs jazdy Kombiego. Idziemy.
Witaj, Emma, witaj, Kombi. Cześć, Linema. A więc założyłeś kurs samochodowy na jeżdżenie, tak? A, tak. Miał też coś takiego przez kilka minut Cody, lecz jednak jak Sophie Garrett, kotka, zaczęła zdawać prawo jazdy, nie zdała, to postanowił to zlikwidować. O, pod jak ona jeździła. Aż kółko zgubiła i myślała, że hotel to piętrowy garaż. No dobrze, a można pokazać, jak się jeździ? Dobrze, najpierw jak się bezpiecznie jeździ 10 na godzinę.
Bezpieczna jazda 10 na godzinę po płaskim terenie. Powoli, powoli, zakręcik i wraca. Teraz 50.
Jest to szybsza jazda, lecz damy sobie z nią radę. A ty myślisz, że pet shopy w Littlest Pet Shoplandzie mogą przekraczać 120? O, myślę, że absolutnie nie mogą. Jest tu za mało miejsca do jazdy, chyba że jak prędko wyjadą z tego miejsca, żeby... Ale myślę, że nie wolno przekraczać 70, zwłaszcza na śniegu. Można się zakręcić. Dobrze, a nauczyłbyś mnie kiedyś jeździć? Oczywiście, przecież ty umiesz prawie jeździć. Dobrze, dziękuję, Kombi, za tę ofertę. No dobrze, dziękujemy za obejrzenie transmisji Littlest Pet Shop Stacja Szczecin. Widzimy się jutro. Do widzenia!